Cześć, tutaj Piotr Nowakowski, siatkarz reprezentacji Polski, drużyny Vervy Warszawa ORLEN Paliwa.
Dzisiaj będziemy mieli przyjemność porozmawiać właśnie z Piotrem. Może nie przedłużając, przejdziemy od razu do pytań, żeby było od razu ciekawie, a nie jakieś tam nudy.
<laughs>
To pierwsze pytanko, czy pamiętasz może swojego pierwszego trenera? Jak go wspominasz?
Oczywiście, że pamiętam. Generalnie pochodzę z bardzo małej miejscowości położonej niedaleko Warszawy, z Międzyborowa. Nasza miejscowość miała dość fajne tradycje siatkarskie. Nasza szkoła podstawowa była bardzo nastawiona na właśnie na ten sport i mój pierwszy nauczyciel wychowania fizycznego, niestety już świętej pamięci Józef Adamczyk, był wielkim pasjonatem tego sportu i to właśnie on zaszczepił we mnie miłość do, do uprawiania siatkówki. Pokazał mi jej podstawy, jej podstawowe elementy, a później to już się potoczyło własnym torem.
Pamiętasz, czy od początku, wiem, że to tak ciężko ocenić, ale czy wyróżniałeś się na boisku? W sensie to było widać, że jesteś taki wyróżniający się, nawet już na tych lekcjach W F u, czy to na jakichś zajęciach dodatkowych w szkole właśnie na początku.
Tak, tak, właśnie świętej pamięci pan Józef często zwracał mi uwagę, że mam do tego naprawdę niezłe predyspozycje i że myśl, myślał wtedy, że, że mogę, mógłbym zajść daleko. Także cieszę się, że jego słowa się spełniły i jestem teraz tutaj, gdzie jestem.
Super, super. To jeżeli jesteśmy już w temacie szkoły, to może powiesz nam, czy ciężko było Ci łączyć właśnie sport z nauką? Czy to był dla Ciebie problem, czy raczej byłeś takim uczniem, że treningi Ci nie przeszkadzały i sobie bez problemu radziłeś?
Oczywiście na początku, kiedy to były lekcje wychowania fizycznego plus jakieś dodatkowe S K S-y, to nie, nie było to żadnym problemem dla mnie. Miałem dość dobre oceny w szkole podstawowej, w gimnazjum. Niestety później, kiedy doszło do troszkę, że tak powiem, bardziej zaawansowanych treningów, kiedy chodziłem już do liceum, do zespołu, do zespołu szkół numer jeden w Milanówku, wtedy już troszkę ciężej było łączyć te, te dwie rzeczy, gdyż musiałem dojechać ode mnie z Międzyborowa do Milanówka na lekcje, później z Milanówka do Warszawy, tutaj na Ursynów, na, na treningi do klubu K S Metro Warszawa.
Wtedy niestety no, było to już troszkę bardziej wymagające i wymagało troszkę rozplanowania, troszkę pomocy ze strony kolegów którzy, i koleżanek, które, którzy uczęszczali na zajęcia razem ze mną, lekcyjne oczywiście. No ale jakoś udało mi się to połączyć i jestem zadowolony z tego, co osiągnąłem na, na poziomie szkolnym.
E, pamiętasz może, o której musiałeś wstawać, a o której wracałeś do domu?
U, bywało różnie. Czasem no, koło, koło siódmej się wstawało i wracało się ostatnim praktycznie pociągiem z Warszawy do, do mnie, do miejscowości mojej. To była dwudziesta trzecia, także dość dużo czasu trzeba było spędzić niestety poza domem.
I, i jak wracałeś do dwudziestej trzeciej, no to wiadomo, że e, ciężko było jeszcze znaleźć czas i siły na to, żeby otworzyć książki, zrobić pracę domową, jeszcze się nauczyć na sprawdzian czy kartkówkę, prawda?
Zgadza się, ale warto było wykorzystać ten czas spędzony czy to w metrze, czy w pociągu właśnie na takie sprawy, żeby wrócić do domu, odpocząć chwilkę i położyć się po prostu spać. Także trzeba było korzystać z tego czasu, jaki, jaki można było znaleźć.
Okej. Okay. To jak jesteśmy tym razem w okolicach domu, to może powiesz nam, czy trzymałeś jakąś ścisłą dietę od samego początku albo od pewnego etapu? Jak to wyglądało? Czy, czy to jest konieczne, żeby się odpowiednio odżywiać?
Oczywiście, że najważniejsze jest zdrowe odżywianie. Aczkolwiek na tak wczesnym etapie nie jest to aż tak super ważne, żeby wymyślać sobie jakieś nie wiadomo jak, jakie diety, żeby narzucać sobie jakieś restrykcje. Warto mieć fajne nawyki żywieniowe i zamienić często ten jakiś batonik na jakiś fajny owoc, jakieś e, napoje gazowane na, na wodę gazowaną nawet, bo pod niej się podobno lepiej odbija, także warto, warto mieć takie nawyki już od, od małego, a kiedy się przechodzi już na profesjonalny sport, no to oczywiście trzeba się pilnować. Ja, u mnie jest też ten problem, że jak około dwóch lat temu została u mnie zdiagnozowana celiakia, co w ogóle wywróciło do góry nogami e, moje życie, że tak powiem, żywieniowe i musiałem e, przejść na ścisłą dietę, która odrzuca, odrzuca gluten i no cóż, to musiałem się nauczyć praktycznie od nowa gotować i przyrządzać różne potrawy, które tego glutenu nie zawierają.
Jasne, jasne. No to tak jak Piotr powiedział, nie tak, że to musi być książkowo i trzymamy się wszystkiego bardzo restrykcyjnie, ale mimo wszystko gdzieś tam dbamy o to zdrowie i staramy się wybierać te lepsze produkty, a, a raz na jakiś czas ewentualnie pozwolić sobie na tego cukierka czy coś w tym stylu.
I jasne, słodycze najlepiej smakują po zwycięstwie, więc fajnie jest uczcić sobie taki, taki moment odrobiną przyjemności.
A masz jakiś taki nawyk świętowania, coś w tym stylu? Wiem, że piłkarze często mają coś takiego, że jeżeli wygrają mecz, To jedzą sobie jakąś tam pizzę, to masz coś w tym stylu może?
Czy ja akurat nie mam nic takiego. Mhm.
Czy była jeszcze jakaś inna dyscyplina i musiałeś na przykład w pewnym momencie wybierać, w którą chcesz iść, w sensie czy w siatkówkę, czy w coś innego, czy od samego początku to była tylko siatkówka i miłość tylko do niej?
Znaczy pojawiały się też inne sporty, które oczywiście trzeba było uprawiać na lekcjach wychowania fizycznego. Bardzo lubiłem koszykówkę, bardzo lubiłem ringo. W piłkę nożną może nie byłem jakiś najlepszy, ale też lubiłem z nią pograć i to nie tylko w czasie lekcji, ale też po lekcjach z kolegami. Także no, ta siatkówka była mi tak jak gdyby troszkę przeznaczona z racji osoby pana Józefa, więc to zostałem nakierowany praktycznie od czwartej czy piątej klasy podstawówki właśnie w tą stronę.
Jasne. To moim kolejnym mm, pytaniem będzie to, czy ciężko było Ci się aklimatyzować w nowych drużynach, czy raczej to nie był problem i jak sobie z tym radziłeś?
Na początku zawsze jest problem, jasne. Kiedy miałem osiemnaście lat i musiałem wyjechać z rodzinnego domu do Częstochowy, która jest, może nie jest jakoś oddalona bardzo, około dwieście kilometrów, ale nie znałem praktycznie nikogo. Byłem juniorem, który wkroczył w dorosłą siatkówkę do drużyny seniorskiej, do znanych mi z telewizji twarzy, do ludzi, którzy zdobyli wiele złotych medali na arenie międzynarodowej czy, czy na arenie ligowej. No i jak każdy pewnie nowy, czułem się troszkę nieswojo. Warto było wtedy jednak znaleźć jakiegoś może zbliżonego wiekiem kolegę, który, który też może nie czuł się jeszcze jakoś pewnie i z nim po prostu, po prostu nawiązać jakąś relację bliższą. Ja też miałem szczęście, że trafiłem na e, kolegów e, z Ameryki, e, którzy, którzy byli naprawdę, że tak powiem, spoko gośćmi. No, potraktowali mnie jak już praktycznie równego im i fajnie było też móc troszkę porozmawiać z nimi po angielsku, troszkę e, przyszlifować to, co, to, to, czego nauczyłem się w szkole. I naprawdę otoczyli mnie swoją opieką, wzięli pod swoje skrzydła. Za to im bardzo dziękuję, jestem bardzo wdzięczny. I cóż, no jak widać, z każdej sytuacji można, można wyjść. Później oczywiście z tym już było troszkę łatwiej, bo zmieniając kluby, grając jeszcze jednocześnie w reprezentacji, to część osób już się znało. Także nie, nie było tak, że przychodzę do nowej drużyny i nie znam zupełnie nikogo, więc zawsze z kimś można było jakąś relację nawiązać.
Okej, a to powiedz nam, w jakiej drużynie, drużynie czułeś się najlepiej?
W każdej drużynie powinien się czuć bardzo dobrze, ale najlepiej czułem się w Gdańsku, gdyż w Gdańsku mam teraz swój, swoje rodzinne mieszkanie. Tam sobie z moją żoną i córeczką żyjemy. Tam było nam po prostu najprzyjemniej, bo wiadomo, że zawsze najfajniej jest u siebie w domu. Także te dwa lata spędzone w Gdańsku e, wspominam bardzo dobrze i pod względem sportowym, i po prostu pod względem życia, jakie tam mogłem sobie wieść. E, wiadomo, wiadomo jak to jest nad morzem, spacerki po plaży, tak, tak, inna pogoda. Dokładnie. Także tam, tam było naprawdę bardzo super. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się tam wrócić.
To takie może nietypowe pytanie, a może niekoniecznie nietypowe. Czy masz jakieś swoje przesądy przed meczem, że stosujesz na przykład, yy, wiem, że niektórzy na przykład mają szczęśliwą monetę i wkładają sobie do buta, yy, albo że muszą posłuchać jakiejś piosenki przed meczem.
Mhm.
Czy masz coś takiego i stosujesz, czy raczej nie? Czy ufasz sobie i swoim umiejętnościom i to wystarcza?
Raczej staram się ufać sobie i swoim umiejętnościom, aczkolwiek łapię się na tym, że mam jakieś tam rzeczy, których po prostu przed meczem nie robię. Teraz ciężko mi tak na, na szybko to, to przypomnieć sobie, jakie to są rzeczy, ale po prostu to jakoś odruchowo się robi, że tych rzeczy przed meczem akurat nie robię. Także jest to tak, można powiedzieć, jakiś rytuał, ale oczywiście też ważne jest dobre nastawienie przed, czy to przed meczem, czy przed samym treningiem. Ja bardzo lubię posłuchać sobie głośno muzyki, która troszkę pobudza, daje troszkę adrenaliny i nakręca nas pozytywnie na, czy to na trening, czy na mecz.
Okej. Czy możesz opowiedzieć jakąś zabawną historię ze zgrupowania? <laughs> Roz-, rozumiem po twojej reakcji, że były same zabawne.
Je, naprawdę miałem przyjemność trafiać na bardzo, bardzo ciekawych, bardzo zabawnych ludzi w swoim życiu sportowym. No było naprawdę masa takich sytuacji, aczkolwiek większość z nich, tak jak już wcześniej powiedziałem, no nie nadaje się do, <laughs> do publikacji. Po prostu to, co się działo w szatni, zostaje w szatni i, i nie możemy się z tym, tym wszystkim dzielić ze światem zewnętrznym, ale naprawdę to, co, co, co się działo czasem sprawiało, że większo- wszyscy praktycznie w szatni śmiali się, turlali po podłodze, więc było naprawdę zabawnie. Cieszę się, że mogłem trafić na takich ludzi pozytywnych i no i tyle. No nic, nic niestety nie, nie, nie przedstawię, ale, ale myślę, że sporo, sporo osób, osób tak ma, że, że trafiają na takie sytuacje, które chcą, są śmieszne, ale wolą je zachować dla siebie.
Czyli to w tych wszystkich sukcesach, które odniosłeś, było bardzo ważne, że ten klimat w drużynie był No taki przyjemny, tak chyba się dobrze czuliście, jeżeli tak opowiadasz o tym wszystkim, to raczej ważne jest w sporcie to, że ka- jeżeli każdy czuje się dobrze w drużynie, czuje się komfortowo, to również na boisku czuje się dobrze i czuje się komfortowo, prawda?
Zgadza się. Zgadza się. Można to bardzo ładnie przełożyć na to, że, że wynieść tę atmosferę pozytywną z szatni na boisko i wtedy jest na pewno dużo lżej, czujemy się troszkę bardziej odprężeni i, i możemy się skupić na tym, co jest najważniejsze.
Był moment w twojej karierze, że chcia- myślałeś nad tym, żeby zrezygnować?
Oprócz tego, że byłem zmuszony do tego, aby myśleć o zakończeniu kariery, to, to nie było takich momentów. Zdarzyło się to w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy doznałem dość ciężkiej kontuzji dolnej partii pleców. No, byłem zmuszony do, do przerwania wszelkich treningów, do poddania się operacji i rehabilitacji. No wiadomo, jakie wtedy przychodzą do głowy różne dziwne myśli. Do mnie też niestety takie przychodziły, ale no cóż, bardzo dziękuję wszystkim ludziom, którzy wtedy stanęli na mojej drodze, którzy pomagali mi w rehabilitacji, w powrocie do zdrowia. Ważna była te, ważne było wsparcie moich najbliższych. Moja żona ciągle, ciągle przyjeżdżała do mnie do szpitala, podtrzymywała mnie na duchu. Później była ze mną na turnusie rehabilitacyjnym. Też trochę, troszkę z tego skorzystała przy okazji. <laughs> Także warto mieć ludzi, którzy, którzy was wierzą, was wspierają i, i po prostu dziękować im za to, że są.
A mógłbyś coś powiedzieć właśnie o tym okresie, w którym powiedzmy wchodzi się w tą drużynę seniorską, czyli powiedzmy około ten osiemnasty rok życia, ten moment, w którym trzeba to, to liceum powiedzmy pogodzić ze sportem, gdzie to już no nie jest dwa treningi w tygodniu, tylko trzy, cztery, może nawet więcej.
Mhm.
Czy wtedy nie miałeś takich myśli, że a może jednak coś innego, może to nie jest dobry pomysł, żeby ponieść się tej siatkówce?
Mhm.
Nie miałeś takich myśli?
No na szczęście mnie to minęło. Na szczęście mi to minęło, gdyż no, trafiłem naprawdę do super drużyny. Częstochowa w tamtym okresie była tak zwaną kuźnią młodych talentów i wiedziałem, że trafiając tam nie mogłem trafić nigdzie lepiej. Bardzo się cieszę, że wzięli mi pod skrzydła trenerzy, którzy wcześniej tam pracowali. Także, także no nie miałem na początku takich myśli. Wiadomo, że było ciężko, tak jak już wspomniałem, wkupić się i wdrożyć do nowej drużyny, ale, ale takie myśli negatywne zostawały gdzieś, gdzieś z tyłu głowy. Oczywiście bywały chwile zwątpienia, było jakoś ciężko na treningu, czasem się nawet nie chciało na niego iść, ale, ale mimo wszystko samo zaparcie było, było na tyle wysokie, żeby jednak na ten trening dojść i nie tylko zrobić to wszystko tak od niechcenia, ale, ale zaangażować się jak najbardziej i starać się być po prostu jak najlepszym, żeby pokazać tym, tym starszym, że, że przyszedł młody i zależy mu na tym, aby jednak, aby jednak trenować i dorównywać im.
A spotkałeś się może z taką presją osób starszych w drużynie? Bo raczej wypowiadasz się dość dobrze o swoich kolegach z drużyny, że zawsze dawali ci tą pewność siebie, komfort, że tak przyjemnie cię przyjmowali do drużyny, ale spotkałeś się z czymś takim, że no, ta, taka nieprzyjemna presja, że no jest młody, wiesz, musi znać swoje miejsce i tak dalej, że, żeby się może nie wychylał, czy coś w tym stylu. Spotkałeś się z czymś takim, czy raczej tylko i wyłącznie y, te pozytywne odczucia?
W kierunku mojej osoby spotkałem się raczej tylko z pozytywnymi odczuciami, aczkolwiek wiem, że bywają tacy ludzie, którzy nie wiem z jakich powodów, z jakich pobudek, może czasem po prostu czują się zagrożeni przez tych młodych e, zawodników, którzy może myślą, że są po prostu lepsi od nich i wiedzą, że niedługo trzeba będzie ustąpić im miejsca i dlatego czasem próbują się wyżyć może troszkę na tych młodszych zawodnikach, troszkę im utrudnić życie, troszkę się z nich pośmiać. E, Nie, nie jest to na pewno fajne ani przyjemne, ale i myślę, że generalnie teraz już, teraz już jest tego dużo, dużo mniej. Już ludzie jednak zwracają uwagę na to, żeby szanować i podchodzić z respektem do, do każdego człowieka. Nieważne, nieważne, że on dopiero dołączył do drużyny i ma osiemnaście lat, a ja mam trzydzieści trzy już. Także trzeba podejść po prostu z szacunkiem do każdego, a jeżeli ktoś mimo wszystko jednak stara się nam utrudniać to życie i troszkę się nad nami, że tak powiem, znęcać, trzeba znaleźć jakąś nić porozumienia, porozmawiać z nim. Jeżeli nie z nim, no to, to z trenerem, że, żeby jednak takie, takie momenty nie miały miejsca, bo nie jest to ani, ani dobre dla tego człowieka, który jest yy, troszkę, nie wiem, zastraszany cokolwiek, a ani nie jest to dobre dla drużyny, bo wprowadza taką niezdrową atmosferę, więc należy tego jak najbardziej oczywiście unikać.
Jak się słucha o twojej karierze, tak mega przyjemnie, tak fajnie ona przebiegała, raczej nie spotykała się z jakimiś trudnościami ze strony drużyny i tak dalej. W sensie chodzi mi o to, że miałeś możliwości, żeby trenować, robiłeś to, więc osiągnąłeś sukces. Tak to odbieram trochę. Tak ba- bardzo fajnie, bardzo przyjemnie.
Zgadza się, zgadza się. Miałem do tego predyspozycję, do tego sportu, ale miałem też masę szczęścia, trafiając na ludzi, na których trafiłem. Tak jak właśnie mój świętej pamięci nauczyciel mówił, że w życiu szczęście trzeba mieć i ja naprawdę tego szczęścia miałem masę.
Po prostu trafiłem też, mówiłeś o moich osiągnięciach, tak? Trafiłem po prostu, nie jest to z, z, sport indywidualny, trafiłem na, na ludzi, którzy tak samo jak ja grali na bardzo wysokim poziomie, którym zależało na wygranej i, i udało mi się strzelić akurat w te lata złote dla polskiej siatkówki i dzięki temu osiągnąłem sukces. Nie wiem, co by było, gdybym się urodził powiedzmy dwadzieścia lat wcześniej. Było, była, była masa zawodników, którzy, którzy grali naprawdę na wysokim poziomie, aczkolwiek nie wystarczyło to na to, aby ciągnąć tą drużynę do góry. Także, także tak jak już mówię, szczęście w życiu trzeba mieć.
Co jakby, co było dla Ciebie takie bardziej emocjonalne? Czy wygranie po raz pierwszy Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym, czy ta obrona tytułu w dwa tysiące osiemnastym? Co, co było takie ważniejsze dla Ciebie, jak czujesz?
Mhm. Mm, nie wiem, nie rozgraniczałbym tego, co było ważniejsze, bo oba te sukcesy były naprawdę wspaniałe. Wygrana w Polsce przy naszych kibicach po raz pierwszy od kilku, kilkudziesięciu, czy tam no trzydziestu, czterdziestu, kurczę, już teraz nie pamiętam ilu lat, ale, ale, ale było to naprawdę coś wspaniałego, wspaniałe przeżycie, a, a mundial w dwa tysiące osiemnastym roku we Włoszech, obrona tytułu mistrzowskiego, kiedy mówi się, że obronić tytuł jest zdecydowanie trudniej niż, niż go uzyskać po raz pierwszy, no to też to było coś wspaniałego. No, no nie da się porównać, które, które, te, które te przeżycia były dla mnie ważniejsze. Oba te medale wspominam jak najbardziej dobrze i cieszę się, że mogłem właśnie być częścią tego zespołu, który tych sukcesów dokonywał.
A pamiętasz, czy przed pierwszym finałem, czy przed drugim czułeś większą presję?
Oj, nie, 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 chyba nie czułem. Nie czułem presji. Może w tym dwa tysiące czternastym troszkę większą, no bo wiadomo, yy, graliśmy u siebie w Katowicach, w Mekce, w Mekce polskiej, Mekce polskiej siatkówki. Yy, no i, no i to troszkę, troszkę siedziało nam tam z tyłu głowy, że, że no fajnie było to jednak wygrać. No także taką może małą presję kreowaliśmy sami sobie. A we Włoszech to było tak, że my chyba ten turniej wygraliśmy w półfinale, bo po ciężkim boju z Amerykanami wiedzieliśmy, że, że już nikt nas nie powstrzyma i że ten mecz z Brazylią kolej, kolejny będzie po prostu formalnością. No i tak, tak rzeczywiście było.
Super. Dobra, to takie luźniejsze pytanie. Yy, czy twoja pociecha również kocha siatkówkę?
Mhm.
Czy już gdzieś tam są jakieś takie małe, że łapie piłkę, może rzuca coś?
Ona się generalnie bardzo cieszy, kiedy zabiorę ją na boisko. Wtedy, wtedy gania za tą piłką, chce rzucać przez siatkę. Jeszcze jest troszkę za mała, żeby oczywiście taką, taką dużą piłką odbijać ze mną czy, czy, czy rzucać, ale kiedy dostanie balona, to też, też lubi, lubi sobie nim poodbijać czy pograć razem ze mną. Także fajnie, że, że czuję to, to jak, jakąś taką, nie wiem, ciężko to na razie powiedzieć, że to miłość do sportu, ale fajnie, że, że jestem zainteresowana, że, że ciekawi ją to, co robi tata. Często jak ogląda mecze w telewizji, to właśnie też, też z podziwem patrzy na mnie i mówi: tatuś, tak, tak, to ja właśnie w telewizji. <laughs> Także no, będę oczywiście się też starał jak najbardziej zachęcać ją do uprawiania sportu, czy to będzie siatkówka, czy jakiś inny, to już nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Sama sobie wybierze, sama uzna to, co dla niej jest lepsze, w czym czuje się lepiej, także ja będę ją tylko zachęcał.
Z jakim numerem grało Ci się najlepiej?
Jakoś nie przywiązuję wagi do, do numerów. Rozpoczynałem karierę, miałem numer cztery przez dość długi okres czasu. W reprezentacji zacząłem z jedynką, jedynkę tak utrzymuję w sumie do, do teraz. A w obecnym klubie mam numer jedenaście, więc taka w sumie podwójna jedynka. No nie wiem, nie wiem, jakoś gdyby był to zupełnie inny numer, też by mi nie przeszkadzało, także jakoś nie przywiązuję do tego wagi. Wiem, że są tacy, którzy przychodząc do nowej drużyny, dzwonią po kolegach, pytają się, czy, czy ten numer, który im, na którym im zależy, jest wolny, jeżeli czy ktoś by chciał się może zamienić. Dla mnie nie ma to znaczenia.
Fajnie, fajnie. W sensie tak, jak się Ciebie słucha, to takie masz mega, jak, nawet jak się słucha, to jakby miałeś od początku takie dorosłe spojrzenie na to wszystko. To, tak mi się wydaje, że no nie ma znaczenia, ja wychodzę na boisko, robię swoje, kończę to, wracam na boisko, znaczy wracam na trening, trenuję, mam mecz, wychodzę i jakby interesuje mnie to, a nie jakieś numery, przesądy, różne jakieś tam, powiedzmy, niepotrzebne rzeczy.
Zgadza się. No, nie należy się rozpraszać właśnie takimi szczegółami. Najważniejsze jest to, jak, jak prezentujesz siebie na, na boisku, jak prezentujesz siebie na treningu, czy zdobędziesz uznanie w oczach trenera tym, jaki jesteś, a nie to, czy grasz takim numerem, czy masz jakieś nie wiadomo, nie wiadomo jakie gadżety w szatni, którymi lubisz sobie spędzać czas. Także najważniejsze jest to, jakim, jakim ty jesteś naprawdę i jeżeli poświęcasz siebie dla drużyny, dajesz siebie wszystko na, na treningach, to na pewno sukces jest murowany.
Nie, najbardziej nietypowe podejście trenera, z jakim się spotkałeś i z którym trenerem to było?
Obecny trener reprezentacji kadry, czy reprezentacji Polski, Vital Heynen, jest naprawdę bardzo ciekawym człowiekiem, żeby nie powiedzieć, że jest szalony wręcz. Naprawdę jego zakręcenie na punkcie siatkówki jest niesamowite. Bardzo go za to podziwiam, bo ja chyba aż tak mocno tej siatkówki nie pokochałem jak on. On może nią żyć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także bardzo go za to szanuję i to właśnie on jest takim zakręconym gościem, który i trenerem przy okazji, który, który zrobił na mnie największe wrażenie, a poza tym jest też bardzo dobrym psychologiem. Bardzo często lubi rozmawiać z zawodnikami i po prostu poznawać ich problemy, jakie są, jakie mają i pomaga im je rozwiązywać oczywiście. To jest bardzo ważne, bo to na pewno utrzymuje bardzo dobrą relację między trenerem a zawodnikiem i pomaga także w podtrzymaniu tej atmosfery, bo wiadomo, że każdy ma swoje jakieś problemy, czy to w domu, czy to w szkole, czy to na podwórku. Dlatego warto mieć kogoś, z kim można na każdy temat porozmawiać i każdemu życzę, żeby trafił na swojej drodze na takiego człowieka, jakim jest Vital Heynen.
Super. Yy, Słuchaj Piotrze, wszystkie pytania żeśmy już yy, zrobili.
O, to już zleciało? Mhm.
Jak burza, jak burza przeszliśmy, yy, bardzo dobrze wyszło, w sensie super sobie poradziłeś.
No to super. Mhm.
Yy, mam nadzieję, że się nie zanudziłeś.
Dzięki.
Yy, i, i co? I, no i super. Nie wiem, możesz jeszcze pozdrowić dzieciaki generalnie z dzielnicy Bemowo i wszystkie inne, które nas obejrzą.
Jasne. Pozdrawiam serdecznie wszystkie dzieciaki z dzielnicy Bemowo oraz wszystkich tych, którzy będą nas oglądać. Nie poddawajcie się nigdy. Zawsze jest szansa na to, że, że możecie osiągnąć coś wielkiego. Zacznijcie może od małych rzeczy, ale na pewno później osiągniecie coś wielkiego. Trzymajcie się i tyle. Zdrówka przede wszystkim dla każdego z was.
Ja również się z wami żegnam. Trzymajcie się, czołem. Hej!